Pan Jan Kożuchowski, najstarszy mieszkaniec Moszczony Królewskiej w gminie Mielnik, już jako jeden z nielicznych zna miejsca zbiorowych mogił z okresu II wojny światowej. Jedna z takich mogił znajduje się w lesie koło Moszczony od strony Szerszeń. Data na tabliczce wskazuje, że mogiła jest tam od 1943 roku. Według opowieści pana Jana jest to zbiorowy grób rodzin żydowskich Monczerów i Cukiertów, rozstrzelanych w tym miejscu przez hitlerowców zimą 1943 roku.
Bo jeden był w wojsku, nie? Poszedł do wojska za Sowietów i ocalał. Był i później przyjechał z Rosji tutaj, przyjeżdżał, dom odprawował swój na stacji. No i był tutaj i prosił, chodził. A jego dobrze znali tutaj. Mój sąsiad Kafelko umarł, to z nim w fabryce robił. O.
Obie rodziny okupację chciały przeczekać w pobliskim bunkrze. Niestety nie udało się. Po wojnie mogiłą opiekował się syn Monczerów.
I szła Żydówka, i Żyd na przykład, i córka. I uciekali, to starych pobili. Pobili starych, a ona uciekła, przyleciała w Końskie Góry, a ja mówię, uciekaj dalej, uciekaj dalej, bo nas tu zabiorą. No to ona poleciała aż na Grabarkę, takie jakieś 15 lat miała. I tam złapali i zabili. Tam, aj człowieku, staje się.